Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Konti w kolejnym materiale serii Pierwsze wrażenia, tym razem na tapecie gra Emberlight, która dziś ma swoją premierę 13 sierpnia. Co to jest? To jest dungeon crawling, jakiś tam hard, takie coś, indyk. No zobaczycie zresztą sami, w każdym razie będziemy przemierzać różnego rodzaju jakieś jaskinie, walka jest turowa, do tego mapy są generowane losowo, z tego co wyczytałem. No i ogólnie rzecz biorąc to by było na tyle, zacznijmy grę. O, tu jest jakby nasza taka powiedzmy mapa całości. Tutaj mamy powierzchnię, jakieś jaskinie, tutaj są jakieś katakumby, tutaj są jakieś podziemia i tu jest Corrupted Legion, czy coś w tym stylu. Także pewnie tam będziemy sobie zmierzać. Quest Centaur Party, co to jest? Aha, tu jest moje party, które sobie mogę stworzyć. Blaze Knight, Pyromancer, Smoke Shrouded, czyli no mam tylko trzy postacie. Nie wiem, czy później będą jakieś nowe. Gloomblade, Smoke Shrouded, Shade, aha. Unlock, aha, tu się odblokowuje. Dobra, dobra. A Corruption level jakiś wbijam, odblokowujemy podstawowy, mamy trzy klasy. I później nam się będą mogły odblokowywać kolejne. Prawdopodobnie to jest ten Corruption level. Mamy zerowy, bo dopiero zaczynamy grać. No i tyle, no. Startujemy. Continue. Shop.
Get your health potions here.
A, bo to jest na tej zasadzie. Dobra, czekajcie, jak mogę jakoś cofnąć? Continue? Chyba nie. Gacha potions here! Mam 1000 golda.
You have grown strong, but more strength is needed to root out these evils.
Tu można umiejętności sobie wykupić. Koszt 200.
Health potions for now you'll live longer.
Weźmę trochę health potions.
You're welcome.
Każda postać ma 3 umiejętności na starcie, plus za 200 golda.
This new evil doesn't stand a chance.
A, każda to nie, dobra, myślałem, że 200 golda każda kosztuje, a tu każda inna, każda umiejętność ma inny koszt. 800 jest najtaniej, chyba nie, 400 jest heavy training. Nie podnosi statów. To wygląda jak z jakiejś innej gry ikona kojarzę. Nie, to nie jest jak DD. To nie jest jak DD.
Get your health potions here.
Czy może trochę tak, ale jest inna walka całkowicie.
This new evil doesn't stand a
Dobra, weźmy sobie
An excellent
chance.
cztery jakieś poty.
purchase for sure.
Deadly Sting, Ember Normal Physical, plus 1 accuracy, plus 1 pot, to nie wiem, potential chyba, HP 50. Deals damage, stuns the target cannot take action. Targeting direct applies to a single target. Duration 2, cooldown 4. Trochę nie widzicie za bardzo kamera, kurde, ale to tak wyczytuję mniej więcej. Tu są jakieś, dobra, drogie rzeczy, 400 heavy training. Dobra, weźmiemy umiejętność dla Blaze Knighta to i dla Smoke Shrouda weźmiemy to i mamy wszystko, embark, lecimy, game.
Ah, now that is one of my favorite abilities.
Tutorials will show us notification icons in the top left. Czyli kamera, zasłonięcie. Ale to są tutorialowe rzeczy. Kurde, gdzie by tu ułożyć kamerę, żeby nic nie zasłaniało? Może w prawym, w lewym dolnym rogu? Może nie. Kurde, no jest ciężko ułożyć jakkolwiek scenę, żeby miała na ręce i nogi. Prawdopodobnie tu będzie najlepiej z tego względu, że tam po lewej stronie są jakieś chyba zdarzenia, opis zdarzeń czy coś w tym stylu. Dobra, może teraz coś tu będzie, może nie. Zobaczymy. Tutorials will show us notification icon in the top left along with a text notification that will pop up briefly in the middle of the screen. Tutorials also show when added to the combat log on the bottom left, czyli tutaj będą te combat logi. You can highlight the tutorials as they are added to read their tooltips and click the icons to remove them from the panel. Only 10 are shown at a time. You can navigate the level by clicking on an open pathways or doors. The characters do not move around the screen, but jump between rooms. Dobra, troszeczkę jeszcze ściszę chyba jednak muzyczki. Dobra. I to są nasze postacie. Tutaj mamy skille danej postaci. Gdzie jest jakaś mapa? Previous hero, next hero. A to którym się zmieniało? No, wypiłem sobie potkę. No okej, spoko. Którym się zmieniało postać? Next hero tam było? Cycle. Dobra. Open, close map pod M. Okej. Dobra, tu jest surface i jesteśmy tu. Entrance. Idziemy do skrzyni. Treasure room. Dobra, go, pyk. Guess to co to? Guess? Guess? I guess. A, okej. Tylko przez 2S się pisze I guess. Co my tu mamy? Normal difficulty. Bosses are immune to slow and stun effects. Loot. O, znalazłem się 20 golda, dwie poty i żadnych umiejętności się nie nauczyłem. A! Ale już umarła mi postać. Jesteśmy na dobrej drodze. Już mi postać zginęła. Fajnie. <laughs> Super. <laughs> Dobry początek. Jest jakiś... Tu jest mapa. Tu są pieniądze, które mam. A, no jest to roguelike, więc wiadomo, będziemy sobie ginąć milion razy i wzmacniać postaci i takie tam. Tak więc już zaczęliśmy od początku, od śmierci. Tu w ogóle mamy jakiś Superior Soul Drain. Aha, to w ogóle zadaje damage over time i trwa 3 tury. Prawdopodobnie zaraz umrę. Czekajcie, ja bym sobie potki łyknął może. Cyk. Mogę? Łup. I tutaj łup. Mam tych potek coś tam.
Let's go. Let's fight. New tutorial added. Dobra, nieistotne. Bijemy się z nimi. Bijemy się. Co tu mamy za skille? Shrouded Shot 0. 18, 75 damage'u, targeting, quick escape, to będziemy sobie uciekać, dodge plus 1. Mind blank, confuse the target, attack random target, ok, Deathly Sting, 26. Gdzie jest koszt? A, 26 to jest koszt. Mam 25, czyli nie rzucimy. Dobra, atakujemy normalnie. Nie, mogę to rzucić w końcu, czy nie? Nie wiem, klikam. Chyba że ten bohater teraz bije już, kurde, trochę się gubię w tym momencie. Nie, on atakuje. No to dobra, czwórka. Aha, na siebie strzeliłem. No okej, ma to sens. Zdecydowanie ma to sens. Heavy training. Increase accuracy, increase potency. Nie wiem, czy mi coś zlagowało, czy coś po prostu źle kliknąłem, ale zestunowałem sam siebie i zabiłem sobie ponad 100 HP. A tu jest pasek inicjatywy ogólnie rzecz biorąc. O, zostało mi 8, czyli faktycznie ten poison dalej działa. Jeszcze jedna tura mi została. Tej truty, co mnie tam gdzieś, kurde, zmasakrowała ta pułapka. Okej. Dobra, łyknij. Ile mam jeszcze potków? Gdzie mogę sprawdzić, ile mam jeszcze potków? Learned abilities? Ale to są moje umiejętności? Co się stało? Nagle mam mnóstwo życia, to tamta truta mi zmniejszyła wytrzymałość? Kurde, moment, to powiem szczerze, trochę się gubię w tym, co się dzieje, jeżeli o to chodzi. Co się stało? A, zaczynam rozumieć. Najpierw klikamy cel, później skilla. Znowu coś na siebie rzuciłem, chyba jakiegoś confuse'a. Powoli zacząłem rozumieć, jak się steruje. Nie wiem, o co chodzi z tym Learned Abilities, kurde, tutaj Sweeping Strike. To chyba chodzi o to, że uczymy się umiejętności wrogów. Dobra, zastunowałem. No, cooldowny, nie? Cooldown 4, cooldown 5. Block. Deals damage, o, shield bash. Zestunowany, dobra.
Increase dodge by one. No dobra. Nie mam tutaj czym atakować, więc trzeba. I mogę strzelić. Dobra, pyk. 19. Pyk, tu zbijemy tę kobietę. Stun. To jest tylko stunuje, nie zadaje obrażeń? Aha, to był heavy training, to mi podniosło statystyki. Sweeping strike. Nie mam za bardzo czym zaatakować. Jak tu można? A tu jest atak. A! Basic attack jest pod W. Dobra. Dobra, coś zaczynam powoli rozumieć. Tu jest jeszcze jakieś oddanie tury czy coś, że blokuje pewnie. Już tak mi czegoś brakowało, jak zwykłe ataki. Pass. O. Double your dodge amount by for one turn. Zestunujmy. Ja to, że straciłem pierwszego bohatera od razu na dzień dobry, było trochę przykre. <laughs> Łyknąłem sobie flaszkę. A, wyleczył się, co jest? Potki użył. Dam radę kogoś zabić? Jej, zabiliśmy jednego gościa. Zabiliśmy jednego gościa. Tarirari, ti, ti, ti. Confuses the target. A tego może skonfuzujmy. Będzie co z tego? Tu pykniemy. Na ile tur to działa? Duration 1. Stun, pyk. Jeszcze tu jest pewnie, tu jest chyba doświadczenie, ten trzeci pasek, tak mi się coś wydaje. Może się uda zdjąć, kurde, ten zestunowany jest. Dobra. No ale jak już wiem mniej więcej, jak sterować, to już spoko idzie to w miarę łatwo. Mój początek był trochę ciężkawy, ale już wszystko wiem. Stunujemy, cyk. Przynajmniej przez tutorial może uda się przebrnąć w tym materiale. No tak, no to jak ma inaczej działać? Koniec, wygraliśmy. Siema, Parker. Dobra, udało się ugrać. O, 8 ability pointów dostałem. Aha, tu jest 8, 2, 4, 6, 8. O, o to chodzi. Aha, mogę sobie wziąć. Mogę sobie wybrać, co ja chcę. Statystyki podnosi przy okazji. W zależności od tego, jaką umiejętność weźmiemy. Subtle Strike.
1,94 razy potencjał, accuracy potential, dodge, HP, dobra. Weźmiemy to, co to jest, kurde, accuracy potential, HP, to pod potencjał spróbujemy zrobić tę postać. Tu jest też +1 potencjału. I tu jest Sweeping Strike 1 potencjału, dobra. Evasion, dodge HP to mamy łucznika. Accuracy potential HP, deals damage. Dobra, uznajmy, że mam coś takiego. Pytanie, czy ja mogę chyba to wyrzucać później. Zobaczymy dalej. Mapa. Duża jest ta mapa w tutorialu? No, całkiem spora. To jest boss fight tutaj? Boss, dokładnie, a tu jest Ember Shard, ok. Idziemy. Ognisko, mogę odpocząć. Super, podoba mi się to. Combat, combat, mini boss. O, zaraz będziemy z mini bossem się prać, także przygotujcie swoje pośladki na walkę z mini bossem. O, wielki wolves. Dobra, mam tu jakieś skille, 25 damage'u. Dodge by 2, 29 damage'u. I stunuję, tak? To jest ta czwórka, Deadly Sting, chip. A, cool na cooldownie jest, to jest też na cooldownie. To z szóstki zaatakujemy, pyk. What the hell was that? 120 damage, what the hell? Co to miało znaczyć? Który był ten skill, co mnoży się przez potencjał ten? Deals damage. 50, 39, to jest to? Accuracy multiplier, potency multiplier 39. Szóstka, jebut. 920, what the fuck? Nie wiem, czy to tak, teraz taki damage gigantyczny mam, bo to jest tutorial, czy co? Aż nie mam w sumie nic, co zadaje obrażenia. Mist. Ósemka, ciach. Okej, idziemy dalej. No dobra, z drugiej strony szybciej przebrniemy przez to. Dobra, jakiegoś wielkiego, złego czarnoksiężnika mamy. Ciepniemy go od razu czwórką. Okej, jest mi to na rękę. Czwórka, pyk. Dostał stuna, ale nic poza tym. 240. No, bo on tam ma te mnożniki od potencjału. No to też zadaje obrażenia. Szósteczkę, pyk. 144. Nie wiem, dlaczego on taki duży damage robi, ale okej, jest mi to na rękę. 226, co to taka siła nagle? Dobra, dwie umiejętności. Rabbit Charge, deals damage, decrease max health. O, od potencjału też, kurczę. Dobra, cyk, continue. Idziemy na minibossa. Cześć, małpka. Gorylium. Decrease initiative, confuse the target. Może być.
Rad. 122. Serio? Dwa mu zostało, 3. No ale mogę jeszcze raz zaatakować. Inicjatywę miałem jakąś wysoką. Mhm. Dobra. Siekniemy go tam. 223. 24, no co on mnie tu dziabnie? No to jest faktycznie, no to jest tutorial, więc nie spodziewałem się tutaj jakiejś super shops have new inventory. A, sklepy jakieś, nie? To jest kolejne. Dobra, przejdźmy sobie ten tutorial do końca. Tu mamy jakiś Ember Shard. Pieniądze i tam inne rzeczy, mapa. A tu jest Ember Shard, dobra. Co to daje? Ability +1. Shamanic Ritual, Potential plus 3, 1 800 HP, increase potency 7, increase potency multiplier. Area effect applies to target plus adjacent units. Dobra, będziemy naparzać. Idziemy dalej. Let's go, let's go, let's go. Tu, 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 tu. Przebrniemy sobie szybko przez ten tutorial, który wydaje się być po prostu nudny. 1071. Hello. Slow i Confuse'a mam, ok. Zobaczymy, czy spoko, że w siebie uderzyłem, ale dobra. No to jest takie trochę. A tabem się tam nie przeskakuje pomiędzy celami. No, tutorial jest dziwny. Bo przede wszystkim przeciwnicy są mega słabi. Nie wiem, skąd ja nagle takiego buffa dostałem, czy coś. O, tabem mogę sobie przeskakiwać. 6, a piątka, nie to. A to atakuje? Co? A, to jakiegoś debuffa dała. Increase dodge. A, to przeciwnikowi podniosłem dodge'a. Jakieś takie na pierwszy rzut oka mało intuicyjne jest to wszystko, mi się wydaje. Może tylko mi się wydaje, zobaczymy. Długo jeszcze będę miał Confuse'a, jedna tura. Ciup. I co jeszcze raz? Jeszcze jeden atak. Sam siebie uderzył. Okej. Karczmasz? Tawerna. This room contains a bartender which can be interacted with to purchase random beneficial drinks.
That one might have been poison.
Drinks, beneficial drinks. 2000 golda mam. Drink, you feel woozy. Increase potency. Increase accuracy, initiative potency.
Made with me secret ingredient. Don't forget Blarg's Tavern now.
Increase max health. Dobra, nie będziemy nic wydawać więcej. Chodźmy do bossa. Za 3 roomy będę miał bossa. Jeżeli boss będzie też nudny, no to przejdziemy już do właściwej gry i zobaczymy, jak jest w praktyce już tak, no we właściwej grze, wiadomo. A, bo to czwórka. A, czwórka increase accuracy. Dobra, dałem sobie już przeciwnikowi buffa. Czwórka wzmacnia mi postać, nie? I oczywiście wzmocniłem przeciwnika. O, miss. Accuracy, potency, pyk. Dobra, let's go, let's kill them all. Co tu mam jakiegoś takiego bijącego mocno? Stunujmy go. O, zabiliśmy. Szybciorkiem przebrniemy przez bossa i lecimy. I lecimy dalej. No, tu mam bardzo mało skilli bijących na tej postaci. Tutaj mam, kurde, praktycznie wszystko atakujące. Tu wszystko bije praktycznie. Deals damage, dobra, masz. Będziesz miał kolejnego bijącego skilla. New tutorial added. Tylko co? Rooms? To jest portal do miasta czy coś? Town portal. This room contains a portal back to the town that offered the quest. Using the portal opens an interface allowing you to buy potions, heal, resurrect dead party members and pay to learn new heroic abilities. Occasionally, Grandmaster will have obtained some ember abilities to purchase at high cost.
Health potions for sale.
Temple.
Evil stirs in the night.
Heal the party, resurrect a dead party member.
Stay safe, Ember Knight.
Okej. Wskrzesiliśmy sobie gościa, tylko że on jest akurat słaby. Bosik, centaur jakiś z dzidem. Dobra, naparzamy. Pyk. Mist. Siup. Hasten. Ja haste'a jakiegoś dostałem. Tu mamy gościa, który nic nie miał. Podpalenie. Pyromancer. A, on obszarowo bije. Fajnie. Pierwsza obszarowa umiejętność. 250, dobra. Więc szybko to skończmy. Aj, znowu nie ten skill. Dobra. Finish him. Okej. I on już to jest koniec tutoriala. Dobra, masz cokolwiek to daje, to masz to leczenie? Nie. Mhm.
There is only ever one of these per level. Will contain ladder to move next level to corruption fight. Whispering Voices. Whispering Voices. Dobra, ja się tak zastanawiam teraz, czy to jest. Co, teraz między sobą walczę? Nie przeczytałem. Nie przeczytałem, co się stało. No i jest identyczna walka, identyczna mapa, Surface level 1, dobra. I faktycznie mam ze sobą walczyć? Tylko po której stronie ja gram? Tym gościem jestem. Nie przeczytałem, co się tam stało, kurde. Dlaczego walczę między sobą? Pewnie jakieś Whispering Voice'y, kurde, przemówiły, że jesteśmy źli i okrutni, mamy się pozabijać. A. Confusion, stun, stun. Confuse, boom, 977. Quest complete. Aha, czyli no. House has just reported after can I the No nie przeczytałem, co się tam stało i pewnie faktycznie gdzieś weszliśmy w jakieś, kurde, corruption, spaczenie nam zrobiło naszym postaciom z dupy, z mózgu dupsko gówno i te sprawy, nie? Aha, Quest the Centaur. The Ember Order has been contracted to wipe out a threat in the ruins. See that at once for the order. Scouting report. Orders are to take out a threat in the ruins. Scout the area, discover the threats and deal with them as you see fit. Aha, sobie wybieram questa po prostu, tak? To Catacomb unlock at Corruption level 1, at Corruption level 3. Czyli co, teraz mogę wybrać questa na pokonanie, nie wiem, jakiegoś stwora? Quest Golem. Quest The Watcher. O to chodzi.
Health potion. Thank you for doing business.
A, i teraz nie mam skilli. No to jest to, że tutoriale będą mi się pojawiać w grze, aczkolwiek to sam w sobie tutorial nie jest. Czyli co, że idziemy od nowa, nie? Ale jest inna lokacja, inny ten.
Powiem szczerze, że takie trochę, kurde, wydawało mi się to fajniejsze, ale zobaczymy, co będzie dalej. Na chwilę obecną będziemy kończyć w tym materiale, co się tutaj wydarzyło. Potestuję jeszcze gierkę i dam wam znać, czy jest faktycznie taka dziwna, jakie pierwsze wrażenie sprawia, czy może jednak jest fajniejsza. Tak więc dajcie znać, co o tym sądzicie i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Miłego wieczoru.